Siema. Dzisiaj sobie nagramy drugą część. Właśnie jestem w lesie i zobaczymy, czy już się pokazało więcej grzybów, bo ostatnio to było słabo, sześć grzybów. W sumie byłem wczoraj, przedwczoraj. Na chwilę tak wjechałem do takiego zagajnika i miałem siedem koźlaków, zajączków z dwanaście i chyba tam cztery czarne łebki. A dzisiaj sobie zobaczymy, czy, czy w końcu coś się więcej pokazuje, bo w innych województwach jak wrzucają zdjęcia grzybów, to idzie się za głowę złapać, tyle tego jest. A u nas niestety, no, że jestem w lesie i tutaj mamy uciek, tutaj mamy jednego, tam mamy drugiego i tutaj jeszcze gdzieś był chyba trzeci. Ale to tak od razu na wejściu do lasu. Zobaczymy, co się będzie działo. Co się będzie działo dalej. I dosłownie trzy metry dalej. Jeden. I tutaj następny. Że tutaj może coś być. Z początku przechodząc myślałem, że to jest liść. Ale nie. Mamy kolejnego czarnuszka. Muszę przyznać, że tutaj w tym miejscu złapię ostrość. Znowu nie chce mi ostrości złapać. O, są bardzo zdrowe grzybki. Twarde korzonki mają i bardzo zdrowe, bez robaka. Lecimy dalej. I kolejny. Czyli tutaj mogę powiedzieć, że co kawałek jakiś grzyb jest. Zobaczymy, ile się uda tutaj z tego zagajniczka takiego. Tu jest od razu ulica. Także zobaczymy, ile uda się zebrać. Miejscówka trochę zmieniona. Kawałeczek dalej. Przejechałem. O, dzień dobry panu. Tak się tu schowały, myślały, że ich nie znajdę. Tu mamy raz, dwa, trzy. No. Już tak na kuckach warto się dookoła rozejrzeć.
Bo można jeszcze coś znaleźć dookoła. Tak sobie maszeruję przy drodze. Patrzcie to, jaki koźlaczek. Piękny. Także tutaj jeszcze też wejdę. Nie jestem długo, jestem zaledwie chyba z piętnaście minut w lesie. No i tam parę sztuk, parę sztuk jest, także jakbym, jakbym został na dłużej, to podejrzewam, że dzisiaj mógłbym trochę zerwać, ale nie ma czasu. Przyjechałem tylko tak tutaj z brzegu na zwiat. Także może jutro będzie większy wypad gdzieś dalej, ale to, to się jeszcze okaże wszystko. Takie trzy jego moście, koźlaczki. Tu jest następny, uwierzcie, duży. Tutaj przed chwilką widziałem, ale gdzieś mi zniknął. Tutaj jest jeden zajączek, tutaj mamy drugiego. Tam jest trzeci zajączek, tam jest czwarty zajączek, ale zajączków dzisiaj nie zbieram. Ostatnio zbierałem, także widać, że... O, proszę. Kolejny zajączek. I tam już też kilka minęłem. Tu jest taki fajny zagajnik. Tutaj mamy kolejne dwa. Tam kolejne dwa. Tutaj jest następny. Także zajączków tutaj jest bardzo dużo. Tam też kolejne dwa widać. A, jak, a koźlaczki też ładne, no ale tamten chyba będzie największy. Kuku. A więc dobra, dwadzieścia minut w lesie. Taki rezultat. Pięć koźlaków, tam czarnych łebków. Tyle, że na dwadzieścia minut to jest rezultat całkiem spoko. Jutro może będzie nagrany materiał, zobaczę, o ile dojdzie w ogóle do wypadu takiego większego, gdzie dalej się przejdziemy lasem. A na dzisiaj to wszystko. Na razie pozdrawiam, do następnego. Siema.